Siema, z tej strony ja, Glutek, i zapraszam was do pierwszego odcinka z Critical Ops. Mm. Mam nadzieję, że seria z Critical Ops wam się spodoba i zostawicie co najmniej pięć łapek w górę, to zrobimy kolejny odcinek. Mm. Trochę pograłem sobie w tą grę, już gram tą grę, no tak troszeczkę długo, już powiedzmy z rok. Nie gram za, za długo, bo tak czekałem na tą serię, żeby zacząć tą serię, żeby nagrywać. Wiecie po prostu, o co chodzi, nie? Tak sobie przytrzymałem wszystkie rzeczy, to sobie otrzymałem. Może dzisiaj jeszcze, może jeszcze, może, no, może jeszcze dzisiaj ten, mm, coś, po prostu nie wiem, odblokujemy sobie jakąś skrzyneczkę skina, porobimy zadanka, na przykład zabij osiem, zabij ośmiu graczy S M G, S M G pięćset pięćdziesiąt jeden, H K czterysta siedemnaście, zabij pięciu graczy strzelbą M sto, M tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem, no takie coś, nie? Na przykład pokażę wam S M G pięćset pięćdziesiąt jeden, <clears throat> nie to. To jest karabin, to jest karabin, to jest ten karabin S M G. Ja nie mam tu żadnego skina, więc nic, <laughs> X D, nieważne. H K, H K czterysta siedemnaście. <clears throat> To też jest karabin. To jest H K czterysta siedemnaście, czterysta siedemnaście, mam do niego, mam do niego skin Sunglow, Sunglow. Yy, <clears throat> I teraz trzeci, trzeci strzelba M tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem. Mi M jeden, no. To będzie, to będzie ta strzelba, nie mam obecnie do niej żadnego skina. Jeszcze ona tak wygląda. I napiszcie na przykład w komentarzu, jakim, jaki teraz rodzaj na przykład gry mam zagrać. Teraz na przykład, yy, na przykład czy jutro, jak nagram filmik, to zagramy rozbrajanie, czy gra o broń, czy deathmatch. Yy, teraz sobie zagramy na przykład deathmatch. Ładuję, ładuję. Ciekawe, zależy, jakich nam przeciwników dobierze, czy tam prosów, czy tam nubów. No to zależy, tu nie ma takiej jakby K D jak w Fortnite, nie. Nie jestem fanem Fortnite'a, bo po pierwsze, nie, nie, nie hejtujcie mnie w komentarzu, że nie lubisz Fortnite'a i tak dalej. Mm. Lubię Fortnite'a, ale nie za bardzo tak gram na nim, po prostu nie mam czasu na niego. I tak <laughs> Tak po prostu to jest taka gra, gdzie nie dodawali nic od paru dni chyba. Tak mi się zdaje. Jestem dobrym graczem w tą grę. Gierkę. Dobra, dobrze. O, to jest akurat nubek. Bo przychodzi mi ten. Mm, to już chyba... O nie, to jest typ. A my sobie potem, zabi- potem będziemy zabijać z haka. Potem strzelby. I zobaczymy. O, dobra, wyjaśnimy ich całych. Nie zostałem. Kurde, kurde, prawie zginąłem. Muszę teraz zobaczyć, ile mi zostało. A, jeszcze dwóch to sobie na spokojnie zabijemy. O kurde, o kurcze. Ale mnie porobili. Nie spodziewałem się tego. Mhm. O, w ogóle mam taki halloweenowy skinek, proszę bardzo. Ładny, nie? Ja nie mogę. Gdzie oni są? Wow, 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 ale silni. O kurde. Czekaj, tak po cichu. O nie, zabili mnie. A, P dziewięćdziesiąt to jest ta... P dziewięćdziesiąt to jest ta broń. Nie mam obecnie do niej żadnego skinu. Skina. Mm, no tak. I ogólnie mam nadzieję, że ta seria wam się bardzo przyjmie. Eee, I na przykład... Mm, nie wiem co mówić. <laughs> A, dobra, nie będę nic mówił, tylko grał. Żerające się. Nie, to bardzo mogę. Nie, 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 zginąłem, nie. Teraz H K, ile mam zrobić killi? H K osiem killi, a potem strzelbą pięć killi. No dobra. Dzisiaj na spokojnie sobie wbijemy skrzyneczkę. Chyba. Mam nadzieję, że tak. Albo sobie po odcinku jeszcze tylko tam dobiję i zostawię na odcinek kolejny. Czyli na jutro, albo podaję, że na za dwa dni. Bo nie wiem, czy to będę miał czas. Ogólnie, bo mam po prostu... Nie, po prostu muszę iść do szkoły. Wiecie. Każdy ma szkołę.
<laughs> Takie wchodzę sobie, ka wiecie, każdy ma takie szkołę, a takie mnie zabijają, takie dziwne, nie? Dobra. I teraz sobie tu wejdziemy. Tyk, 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 tyk. Tyk, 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 tyk. Dobra, nie wejdę, wejdę. No tak po cichu. No ty, co ty robisz? Po cichu, żeby nas nie zabili. Dobra, zabity. I zostało jeszcze trzech, to na spokojnie sobie damy radę. To ja nie mogę. Zaraz ktoś tu przybiegnie do banku. Tu, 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 co to jest? Ja się pytam. Ja to to było. Dobra, pierwszy kilek. To on zabił. Aha. Ja już nie wierzę w tego Critical Opsa. To ja nie mogę. Dobra, na chwilę to jeden. Tyk! Pyk! Dobra, już mi osób, teraz strzelby mogę sobie jakąś troszeczkę. Mogę takiego mojego skilla tą bronią. Mam chyba dosyć dobrego, nie wiem. Jakbym ocenę, którymi brońmi najlepiej gram. Będę sobie grał broń tam w in, innym odcinku. Nie w, nie w jutrzejszym. Nie w jutrzejszym albo w albo za dwa dni. To co będzie, tylko może takim innym, nie wiem. Zobaczymy. Pyk! No i to się nazywa killek. Typy nie ogarniają w ogóle w tą grę, nie? A też będą takie serie z Brawl Starsa, z M S P, więc polecam, polecam. Jakby... Nie, dobra, wiedziałem, że zginę, bo miał szybką broń. Może pokażę z rewolwerem teraz. Bo tak sobie biegnę jak terrorysta. No. Mhm. Dobra. Nadszedł ten, nadszedł ten moment, kiedy muszę pokazać skilla. Ho, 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 ale hedzik padł. A to przez to, że typ tak sobie szedł, więc to będzie takie słabe. O, to, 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 to.
Rakutę Mate! Jo, jo, jak, jak on mnie uratował? No skam. Co ja zrobiłem? Nie, ja nie mogę, co ja zrobiłem? Najgorszy błąd w Critical Ops. Co ja z- zrobiłem? Zabił mnie, bo ja sobie stałem i się patrzyłem na niego. Takie. Możecie już pisać w komentarzu, ej, ty jesteś najgorszym graczem w Critical Ops, a typ cię zabił i tak dalej. Możecie, na pewno wiem, może się tego nie będę spodziewał, takich komentarzy, ale wiem, ale wiem, że tak yy, pewnie myślicie. Nagrałem pierwszy odcinek z Critical Opsa i patrzę się na typa, ten typ mnie zabija. X D, jaki, jaka beka. Mm. Będzie takie... Ski... Chciałem sobie pokazać skilla. Nikt nie wie, że ja nagrywam odcinek, nie? Dobra. Mam nadzieję, że odcinek się przyjmie fajnie i dobrze. Ja nie zabiłem go. Siada, badał. Ja nie mogę. To jak on tu zaraz wyskoczy. Typie, gdzie ty być? Jest! Przecież ty kumpli przyjdziesz. Typie, jak ty giniesz. O nie, o nie, ja się le. Nie! Dobra, przeładowywałem, sorry. Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, proszę. Proszę, broń tłumikiem to jest najlepsza broń ever, od razu mówię. O, no to skill. Tyk, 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 tyk. O nie, ja zginę. Kurczę. Ajajaj. Tak to jest, jak się gra z gamerami. No nie, on zwycięstwo. Co się stało? O. <laughs> O. Ten odcinek już by był na tyle. Czyli widzimy się w następnych odcinkach. Może dzisiaj jeszcze zrobię kolejny odcinek z M S P albo z Brawl Stars, albo Jurassic Survival. Ofert. Nie, nie chcemy żadnych ofert. Mamy dwa, to sobie odbierzemy po odcinku. Pa!